Mati, uśmiechnij się. Płyniemy dzień, który 13 już podróży. Już prawie jesteśmy na mecie.
Prawie serce
Jeszcze z tydzień.
Może.
Tu mój pierdolnik. O, no to...
Się zaparłem. Ja się zaparłem. Weź mnie Tomek złap.
No jak? Dopłyń.
O, nie. Myślałem, że bardziej chlupnie, to dobrze.
No, jak statek.
Dużo jest, ciężka.
Ładne.
Pięknie.
Dobra, płyniemy.
Dzień drugi na wodzie zaczynamy od spotkania z kaczorem. Jak widać na zdjęciu, szykuje się walka. Kto wygra? Czy kaczka będzie na wiośle, czy Mati bez wiosła? Chyba kaczor wyczuł, że to pora obiadowa i że Mati tego nie odpuści. W ostatnich chwili wyśliznął się spod wiosła, nabrał prędkości, odpychając się od wody skrzydłami i wzniósł się ponad trzęsawiska. Noc była zimna, blisko 0 stopni, a do tego bardzo mocny wiatr, który wdzierał się każdym zakamarkiem do namiotu. Wyruszyliśmy trochę później, bo wiatr porwał mi materac i rzucił do rzeki. Udało mi się go wyciągnąć, ale był cały mokry.
No to Mati sobie je. Felka. A tu w tej obudowie chujowy dźwięk jest.
To wyjmij. Wyjmij. Już no. Tam większy gaz jest.
Jedzenie w takim otoczeniu smakuje rewelacyjnie, choćby nawet było spleśniałe. Stan wód jest bardzo niski. Napotkany strażnik Biebrzasu powiedział, że brakuje 1,5 metra wody, przez co brakuje pięknych rozlewisk. Na niebie bardzo dużo samolotów, widocznych kilka jednocześnie. Robi się zimno i ciemno, do tego za Matim ciemne chmury. Według mnie deszczowe, uważam, że będzie padać. Wiśnia mówi, że będzie bez deszczu. Zobaczymy. Pada. Na szczęście mamy obozowisko z altaną. Zmęczeni? Już nie.